Rośliny kontra zombie. Koncept, który wydaje się absurdalny, a jednak swojego czasu podbił świat. Tabuny osób stwierdzą, że ta seria zaczęła i skończyła się wraz z wydaniem pierwszej gry. Nieliczni, że seria nadal ma się dobrze. Jednak wszyscy bez wahania możemy się zgodzić, że dzisiejsze Plants versus. Zombies to tylko cień samego siebie z dawnych lat. Zanim jednak zaczniemy, doszły mnie głosy, że poprzedni film był zbyt głośny, zbyt cichy, był okej? Weźcie się zdecydujcie, please. No dobra, to zmieńmy. Teraz, teraz już pasuje. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz. Teraz okej? No dobra, to znaczy... Co? Jak to ludzie ogłuchli? Okej, mam nadzieję, że teraz już wszystko będzie pasować. Jako że głównym zapalnikiem wielu problemów tej serii jest druga odsłona, skupimy się głównie na niej. Dla serii Garden Warfare planuję osobny film, w którym to już ku ucieszy gawiedzi wylejemy trochę pomyj na E A zamiast PopCap. Tak! To, że PopCap należy do E A, nie ma prawie nic wspólnego z tym, w jakim stanie są Tower Defense'y dzisiaj. Tak jak Microsoft ma niewiele wspólnego ze stanem Mojang, a Sega ze stanem Rovio. Plants versus. Zombies dwa It's About Time miało być następcą oryginalnej gry wydanej na początku maja dwa tysiące dziewiątego. Nowa śliczna grafika, motyw podróży w czasie, wiele różnych okresów historycznych, zarówno stare, jak i zupełnie nowe roślinki. Jednak już w dniu premiery, jak i właściwie jeszcze przed nią, gra była krytykowana za zawarcie mikrotransakcji w postaci płatnych roślinek. Rzeczy do kupienia było więcej, ale to była ta najgorsza i jedyna ważna w tym kontekście. Wiele osób zarówno wtedy, jak i nawet dziś narzekało również na styl graficzny sequela. Przyznam, zupełnie nie rozumiem tego, cóż, a przynajmniej nie rozumiałem do jakiegoś czasu, ale pójdźmy po kolei. dwudziestego sierpnia, czyli raptem pięć dni od wydania dwójki, na Reddicie pojawił się post skupiający uwagę na grindowym aspekcie gry. Post i artykuł, do którego on prowadzi, są jednak tutaj nieistotne, a my skupimy się na pewnym komentarzu. Komentarzu rzekomego, jako że nie byłem w stanie potwierdzić jego tożsamości, byłego pracownika PopCap, który to jeszcze w dniu publikacji posta wypowiedział się w negatywnym świetle o już ówczesnym stanie studia. PopCap wybrało drogę zrobienia jednej, dwóch gier, które przyniosą gigantyczne zyski zamiast zrobienia entej liczby źle zarabiających gier. I jej nie miało wpływu na te zmiany. Wina leży zupełnie na barkach założycieli. Więc jak widzimy, PopCap już od dawna biega jak pojebany za dukatami. Jednak mimo tego ogólna opinia o grze szybko się ustabilizowała. Na przestrzeni lat dostaliśmy takie nowości jak powrót poziomów nocnych dzięki Dark Ages, Big Wave Beach, powrót Vasebreakera, Frostbite Caves, czy w końcu Modern Day z nową minigrą i Epic Questami, które odblokowywały zupełnie nowe rośliny. No i mniej więcej w tym momencie zaczynamy się spierdalać z tempem kuli śnieżnej. Modern Day mimo ciekawego konceptu i wykonania jest chyba najgorszym światem w całym trybie przygody. Portale, główna mechanika tego etapu, pojawiają się w, uwaga, dziewięciu poziomach z trzydziestu Kurwa czterech! Spokojnie, Devu, na pewno chociaż boss jest dobry. W końcu to finał całej... Nie kurwa boss się! Boss Modern Day to literalnie najgorszy boss w grze! A wiecie dlaczego? Bo to nawet nie jest nowy boss! Modern Day zawiera coś o nazwie Boss Rush, gdzie poziomy trzydziesty drugi, trzydziesty trzeci i trzydziesty czwarty są poziomami z bossami. No to ale jak to nie jest nowy? No także na poziomie trzydziestym drugim możemy spotkać bossa z Egiptu z roślinkami z Modern Day, bossa piratów z roślinkami z Egiptu, albo Dziki Zachód z piratami. Na trzydziestym trzecim z kolei przeszłość z Dzikim Zachodem, Dark Ages z przyszłością. Czy ja serio muszę to dalej wymieniać? No dobra, to finał spierdolili spektakularnie, no to co dalej? Jeszcze trochę ci brakuje do ośmiu minut, devu. <laughs> Oj, spokojnie, to będzie trwało dużo dłużej niż osiem minut. Od zakończenia przygody PopCap w miarę regularnie dodawało coraz to nowe rośliny. Chwila, ale jak? O. O tako. No dobra, dzisiaj nie wszystkie kupicie stricte za mamonę, ale... <laughs> Tych z Epic Questów też już przez Epic Questy nie zdobędziecie. Ale znowu po kolei. Na samym początku dwa tysiące siedemnastego do gry dodano system level upowania roślin. Ówcześnie maksymalnym poziomem był dwudziesty. W związku z tym dodano również wiele różnych lootboxów, z których mogliśmy uzyskać paczki nasion potrzebne do level upów. Rzecz jasna nie była to jedyna rzecz, której owe wymagały. Drugą są coiny. W chuj coinów! No ale przecież są piniata party, z których lecą ich chore ilości, a czasem i gemy jakieś wpadną. <laughs> Od tej aktualizacji większość nagród w puli to nasionka do upgrade'owania. Myślę, że nie trzeba Nobla, żeby się domyślić, jak z ziemią zrównało to ekonomię przygody, czyli ówcześnie jedynego trybu gry. Ale chwila, jak to jedynego? To tam jest coś więcej? Ano! Jednak zanim to, PopCap wydawało się mieć dość nie najgorszy pomysł na zbalansowanie gry po wprowadzeniu poziomów. A mianowicie każdy ze światów otrzymał rozszerzenie w postaci nowych, dużo cięższych poziomów, które wieńczyła walka z dużo cięższą wersją bossa. Tylko że nie! Pomysł padł po dodaniu rozszerzeń dla trzech światów, a później został całkowicie wywalony z gry. Jednak zanim to, PopCap postanowiło znowu rozkurwić ekonomię przez dodanie mięt i rodzin roślin. Może czas na chwilową dygresję, ale czy tylko mi to wygląda jak jakiś spór dwóch bratów bliźniaków, jednego dobrego i drugiego złego, który zawsze jeden pod drugim dołki kopie? Co każdą dobrą zmianę po chwili pojawiają się dwie złe. Anyway, na początku dwa tysiące osiemnastego pojawił się do dziś najbardziej broken tryb w całej pieprzonej grze, czyli Arena. Jest to tryb multiplayer, gdzie możemy rzucić wyzwanie innym graczom dookoła świata i spróbować zdobyć więcej punktów od nich w określonym czasie. Oczywiście nie jest to prawdziwe P V P, gdyż punkty przeciwnika są dodawane na podstawie tego, jak poradził sobie w poprzedniej swojej rozgrywce. Więc nawet nie musi być online, żebyśmy mogli z nim zawalczyć. Właściwie, żeby być dokładnym, to mięty i rodziny roślin dodano dopiero po arenie.
Z kolei na koniec dwa tysiące osiemnastego pojawiły się poziomy mistrzowskie, ale spokojnie, nie takie do zagrania, takie do upgrade'owania roślin, żeby wam się przypadkiem nie znudziło po dwóch latach grindu na upgrade Ghost Peppera na dwudziesty poziom. Zgadnijcie, ile jest poziomów Mastery? dziesięć? dwadzieścia? sto? Nie kurwa, dwieście! I to nie tak, że te poziomy dają tylko jakieś kosmetyczne perki. W ogóle ich nie dają. Zwiększają szanse na użycie power-upa po zasadzeniu, czyli wpływają na gameplay. Na chwilkę się zatrzymamy w tym miejscu, gdyż jakoś w okolicach tego przedziału czasowego wiele z wcześniej płatnych roślin przestawiono na model zbierania nasion, żeby je odblokować. Niestety nie byłem w stanie znaleźć dokładnej informacji o tym. Działa to tak, że jeśli zdobędziecie odpowiednią ilość nasionek, to możecie sobie je przerobić na permanentne odblokowanie roślinki. Chuj wam w dupę, jeśli kupiliście Torchwooda, który właśnie wtedy stał się jedną z pierwszych roślin, jakie odblokowujemy. Również po drodze zaczęto usuwać wiele ścieżek muzycznych, które grały na poziomach tylko w konkretnych przypadkach. Well, to się nazywa szacunek do czyjejś pracy. W dwa tysiące dwudziestym zawitał kolejny nowy tryb, Pościg Penny. Jest to coś pomiędzy areną a przygodą, z tym, że każdy poziom ma trzy tryby definiujące jego trudność i mamy kolejną walutę, żeby móc w nie zagrać. A czy wspominałem, że do gry na arenie też potrzebujemy jeszcze osobnej waluty? Nie? To teraz już wiecie. Penny's Pursuit to odpowiedź PopCap na wołanie o nowe światy w grze, gdyż wraz z pojawieniem się tego trybu do gry trafiły zombie stylizowane na antyczny Rzym, a z czasem dostaliśmy również zombie korporacyjne. Ja serio nie zmyślam, by the way. Myśleliście, że level upy czy mięty już wystarczająco rozwaliły ekonomię gry? No to powitajcie pnącza! Jeszcze kolejny sposób na buffowanie waszych roślin. Pnącza to coś pokroju dyni z pierwszej gry, z tym, że większość ma jakieś dodatkowe funkcje, jak właśnie buffowanie roślin, które otaczają, jeśli są z tej samej rodziny. Dodajcie sobie do tego jeszcze nową wersję Gatling Pea. No, sam wtedy grałem i powiem, że <laughs> było ciekawie. Z racji, że wszyscy wiemy, co stało się w dwa tysiące dwudziestym, wielu więcej rzeczy nie dodano, więc wracamy dopiero w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego, gdzie to ostatecznie usunięto możliwość odblokowania światów w dowolnej kolejności na rzecz narzuconej, która jest również inna od kolejności, w jakiej dodawano te światy. Niedługo później pojawiła się mechanika wypożyczania roślin, czyli ty oglądasz mózgotrzepną reklamę w całości, żeby na jedno podejście do poziomu mieć dostęp do jakiejś rośliny. Niby można powiedzieć, że nie jest to jakieś złe, aczkolwiek sposób, w jaki to zaimplementowano, sporo wyjawia o intencjach stojących za tą funkcją. Przypomnę, cała reklama za jednorazowe użycie rośliny. Zwalisz poziom, to może być tak, że już nawet nie masz opcji obejrzenia reklamy dla niej. Ostatnią znaczącą zmianą z dwa tysiące dwudziestego pierwszego były czasowe wydarzenia tematyczne. Póki co za dużo o nich nie będziemy wspominać, jako że gwiazdą kontrowersji stają się dopiero później. Jedyne, co chciałbym wspomnieć na ten temat, to to, że była to kolejna odpowiedź na brak nowych światów, z tym, że teraz wśród nowych przeciwników pojawiał się również nowy boss. Tak, Penny's Pursuit nie posiadało nowych bossów, korzystało z istniejących.
No ewentualnie od czasu do czasu był poziom z minibossem, takim jak Zimek, hashtag ciasto czołg czy zombie na bieżni. dwa tysiące dwudziesty drugi. W tym roku uwydatnił się pewien niepokojący trend, mianowicie styl graficzny zaczął być robiony... no co tu przebierać w słowach, grafika była na odpierdol. Jednak zanim przejdziemy dalej, chciałbym wrócić do pewnego wątku, który do tej pory celowo pomijałem. Plants versus. Zombies trzy. W połowie dwa tysiące dziewiętnastego pojawiła się gra o takim właśnie tytule, w fazie wczesnego dostępu. By nie obijać w bawełnę, była po prostu paskudna. Gdybym miał określić tą grę tylko trzema słowami, to zdecydowanie byłoby to Clash Royale Ripoff. Swoją drogą o tej grze też planuję zrobić film. Gra posiadała cztery sloty na skrzynkę, <laughs> to znaczy na piniaty. Uwaga, uwaga, research zawiódł. To było przed soft launchem i później to usunęli. Była w orientacji pionowej, była trzy D, a eliksir... <coughs> Ale mam dzisiaj jakiś dziwny kaszel, a słońca generowały się pasywnie podczas poziomu. Dodano takie opcje jak przemieszczanie roślin, czy level-upowanie ich w trakcie trwania poziomu, a i same te poziomy były nadmiar niepotrzebnie skomplikowane. Mianowicie po ukończeniu każdej jednej fali mieliśmy przerywnik nazwany Taco Time, w czasie którego mogliśmy przestawiać roślinki czy właśnie je zlevel-upować. Oczywiście, żeby rozjebać Power Creep jeszcze przed premierą gry, oprócz Taco, Plantfood również zawitał i do tej gry. Zgadnijcie, jak go zdobywaliśmy. Jakieś pomysły? Tak, Przemuś, dokładnie! Czekaliśmy! A i wiśniobomba stała się power-upem. Mimo skrajnie negatywnego feedbacku o grze, PopCap jak ten jebany wół parł w zaparte, żeby wydać tę grę. Nawet zwiastun opublikowali. dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego wszystko wydawało się już stracone. Gra oficjalnie weszła w status soft launchu. Wraz z artykułem o tym dostaliśmy kilka ciekawych informacji. Przykładowo odpowiedź na to, dlaczego gra jest w orientacji pionowej, to aby uczynić grę bardziej przyjazną dla urządzeń mobilnych i że wiele osób gra w gry na telefon, robiąc inne rzeczy. Na pytanie o odrażający styl trzy D, że kochają dwa D art poprzednich gier, ale chcą dać więcej pola do popisu artystom. Nie uwłaczając nikomu, ale osobiście jestem zdania, że to właśnie dwa D art jest bardziej ekspresyjny. Po tym na wiele miesięcy zapadła głucha cisza i również nie po raz ostatni. dziesiątego października tego samego roku pojawił się nowy artykuł. Jego tytuł brzmiał Soft Launch Update. Dowiemy się z niego, że PopCap w końcu się poddało z forsowaniem tej gry i wycofują ją do gruntownej przebudowy. Prawie rok później dowiadujemy się, że studio rzeczywiście zastosowało się do feedbacku i do gry przywrócono zarówno poziomą orientację, grafikę dwa D, jak nawet i sadzenie słoneczników. Wszystko brzmiało świetnie! Wraz z artykułem dostaliśmy betę, co prawda nie była ona najlepiej przyjęta, jako że również miała jeden stanowczy problem. Konkretnie roślinki były spredefiniowane dla każdego z poziomów. Ale cóż, to tylko wczesna wersja testowa, to na pewno tylko dla testów.
<laughs> Ech, przyznam, że sam tak myślałem o becie gry z nazwą kodową Piknik. Może to i dobrze, że jeszcze nie mieliśmy okazji się przekonać, czy to prawda. Właśnie, jeszcze nie mieliśmy. Jednak w tym momencie wróćmy na ścieżkę linii czasu. Jest rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Pierwszą niepokojącą rzeczą tego roku jest już wspomniany styl graficzny dwójki. Buttercup znacząco odstawała od pozostałych asetów. Jednak może to po prostu pojedynczy wybryk, no zdarza się no. W kwietniu dostaliśmy drugą betę do trójki i wtedy właśnie część community zaczęła robić się sceptyczna. Mimo tego, że gra miała więcej kontentu względem pierwszej bety, to nadal roślinki były wybierane za gracza, a poziomów nadal nie można było powtarzać po ukończeniu. Oczywiście na jakiekolwiek wątpliwości nie dostaliśmy absolutnie żadnej odpowiedzi ze strony PopCap. Wróćmy teraz do tego, co obiecałem, czyli do wydarzeń tematycznych. Wraz z Backyard Big Top Act drugi, czyli powrotem eventu z przeciwnikami karnawałowymi, w grze pojawił się pewien dziwny błąd, albowiem duża część graczy nie dostała dostępu do tego wydarzenia. Osobiście ten dostęp miałem, jednak zaraz zrozumiecie dlaczego. Do gry wróciłem równo w połowie lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli dwa dni po starcie tego eventu. Gracze poprzez data mining dowiedzieli się, że od wydarzenia wcześniejszego, które skończyło się jedenastego czerwca, kalendarz gry nie został zresetowany, co powoduje blokadę kolejnych wydarzeń, gdyż gra myśli, że nadal trwa poprzednie, mimo że jego czas już minął. No dobra, znowu, błędy się zdarzają. Skoro gracze wiedzieli, o co chodzi, to wystarczyło po prostu powiadomić PopCap o tym. <laughs> No tak, gracze to zrobili. Kilkadziesiąt razy! A te zjeby nadal pierdoliły, że nie są w stanie wywołać tego błędu. A wiecie dlaczego? Ja nie wiedziałem, ale jakiś gracz najwyraźniej wiedział. Bo za każdym razem testowali to na nowym koncie! Na takim, na którym kalendarz jeszcze nie był zjebany! Czyli podsumowując, jeśli raz mieliście dostęp do eventu, to do dzisiaj już nie dostaniecie kolejnego. Fajna gra, co nie? Taka dopracowana. Dalej w sierpniu miejsce miał pewien niesamowicie źle odebrany rework. Goldleaf oraz Thymewarp, czyli dotychczas roślinki ekskluzywne dla światów, w których je odblokowujemy, stały się dostępne wszędzie. Z tym dostały one giga nerfa statystyk, a oprócz tego na poszczególnych levelach koszt słońc nie jest wielokrotnością piątki, co nie oszukujmy się, jest niesamowicie mocno ugruntowanym aspektem w tej serii. Oprócz Thymewarpa oraz Goldleafa oberwało się również i nowej roślinie z tej aktualizacji. Tomb Tangler to roślina, której do dzisiaj sensu i mechanik nie rozumiem, ale gdy ją dodano, to kosztowało osiemdziesiąt słońc, będąc tym samym pierwszą rośliną nie, nie mającą kosztu jako wielokrotności pięć. Pierwszy, bo jego kod znajdował się też w paru wcześniejszych wersjach i po prostu był niedostępny. Finalnie koszt Tanglera został zmieniony, jednak tymianek i liść nadal borykają się z tym problemem. Następnie dziewiątego września z Popka podchodzi pewien pracownik, jedyna community manager, przez którą społeczność mogła kontaktować się ze studiem. Himofolus poinformowała nas, że od teraz Głównym źródłem na subreddicie będzie oficjalne konto deweloperów. Aczkolwiek jest to konto ogólne, więc aktywne bywa tylko od czasu do czasu. Chcecie spoiler? To konto ostatni raz było aktywne cztery miesiące temu. Na kilka dni, a przed tym mieli jeszcze dwie kilkumiesięczne przerwy. W październiku tego samego roku wydarzyły się jeszcze aż dwie rzeczy. Do gry trafiła najbardziej leniwie zrobiona roślina, chyba ever, oraz pojawiła się kolejna beta trójki, która miała właściwie mniej kontentu niż poprzednia. I to nie tak, że to po prostu jakieś nowe poziomy. Nie! To były te same co w drugiej becie. Wracając do rośliny, no po prostu zobaczcie, to nie jest kurwa żaden żart. Natomiast w grudniu jako taki prezencik na święta dostaliśmy kolejną roślinę z designem urwanym, no, z choinki. I najgorszy rework, jaki szczerze w życiu widziałem. To jest almanak. Almanak jest takim katalogiem roślin, jakie mamy i zombie, jakie spotkaliśmy. Tak almanak wyglądał przez dziewięć i pół lat. Tak almanak wygląda teraz. Chwila, co? Że coś pominąłem? A, no tak! Ta jedna z najbardziej bezużytecznych roślin w grze. Kaktus. W grudniu dostała, jak to PopCap opisało, buffa. Ten buff polegał na tym, że od teraz kaktus ma dostęp również do swojej abilitki z pierwszej gry, czyli może się wywindować i przekuć balon zombie na balonie. Czy wystarczająco wymowne będzie, że wydali to w takim stanie? A i jeszcze, w ogólnym rozrachunku ten buff zmniejszył D P S kaktusowi. Na koniec, w nocie dwa tysiące dwudziestego drugiego wspomnimy sobie jeszcze, że od odejścia, przypominam, jedynej community manager, social media P V Z są absolutnie martwe, z trzema wyjątkami, gdzie jedyny post w jeszcze dwudziestym drugim pojawił się dwudziestego drugiego grudnia i był najprawdopodobniej postem zaplanowanym. dwa tysiące dwudziesty trzeci zaczniemy od gry, której jeszcze w tym filmie nie wspominałem. Mianowicie chodzi o P V Z Heroes. Ludzie albo kochają, albo mają gdzieś tę grę, literalnie nic pomiędzy. Gra była na srogim life supporcie już od lat. Właściwie to, o ile mi wiadomo, dzisiaj już nawet nie da się zdobyć dwóch postaci, które dodano w aktualizacjach po wydaniu gry. Jednak po co o tym wspominam? Wraz z końcem lutego dwudziestego trzeciego roku zakończyć się miał sześćdziesiąty sezon gry. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że to ostatni sezon, jaki jest wspomniany w kodzie. Jako że jak dobrze wiemy, studio PopCap Seattle w tym momencie jest już miastem duchów, nie było komu dodać nowych sezonów. A brak resetu był równoznaczny z horrendalnym utrudnieniem rozgrywki, gdy już dotrzemy do najwyższego poziomu w sezonie. Tutaj jednak historia ma szczęśliwe zakończenie, bowiem PopCap pierwszym postem w tym roku ogłosiło rozpoczęcie sezonu sześćdziesiątego pierwszego, po oczywiście skargach graczy z dwumiesięcznym opóźnieniem. W marcu natomiast nie zgadniecie, co usunięto z gry. No czekam. No. Literalnie te zjeby usunęły zapisywanie poziomów! Rzekomym powodem tego było, no dawajcie, tego też nie zgadniecie. Pozbycie się błędu, gdzie gracz mógł codziennie powtarzać piniata party. <laughs> Jednak to nie była jedyna usunięta w tej aktualizacji rzecz. Po obietnicy, jakoby PopCap planowało przywrócić usuniętą z gry muzykę, ta aktualizacja wyjebała jej jeszcze więcej. Do takiego stopnia, że nawet w kodzie już nie jest ona wspomniana. Wracając jeszcze do zapisywania, PopCap tłumaczy tę zmianę tym, że ta funkcja nie była mocno używana oraz powodowała mnóstwo crashy, więc jedynym logicznym rozwiązaniem było usunięcie tej funkcji. Nie wiem jak wam, ale mi to się bardzo mocno z czymś kojarzy. Również w kwietniu do P V Z dwa została dodana kolejna nowa roślinka. Tym razem może nie jest nie tyle niepasująca stylem graficznym, co mechaniką, bo literalnie napierdala pszczołami. Ale okej, mieliśmy już dziwne warianty roślinek, więc przejdźmy dalej. Ale zanim to, nie dam rady przejść obojętnie obok niesamowitej klapy, jaką PopCap zaliczyło właśnie w marcu. Otóż wtedy na ich kanale pojawił się pewien zwiastun. Czego? A takiej gierki Plants versus. Zombies jeden, nie wiem, czy słyszeliście o niej. <laughs> Tak, serio? Pół biedy by było, gdyby to był zwykły trailer. Może ktoś przez przypadek dał z niepublicznego na publika, ale nie! Część asetów w ogóle skacze między pierwszą a drugą odsłoną! A jeszcze inne są amalgamacją obu wersji! W jeszcze jednym momencie w ogóle użyto kradzionych nagrań i to takich, na których w dodatku ktoś cheatuje. Ech, tyle, że okazało się, iż rzeczywiście była to pomyłka. Ale nie do końca, gdyż ten zwiastun jest dzisiaj używany w sklepach Google i Apple, jeśli chcemy pobrać grę. Teraz możemy już przejść dalej. Konkretnie do kwietnia, gdyż właśnie wtedy dostaliśmy kolejne newsy odnośnie P V Z trzy i znowu nie było to nic pozytywnego. Tym razem to nie było jednak coś, czego ktokolwiek mógłby się spodziewać, a konkretnie trójka została przygotowana do zupełnego usunięcia ze sklepów aplikacji mobilnych, o czym świadczy zawarcie w nazwie słowa sunsetting. Oczywiście pierwszą reakcją społeczności było to, że gra finalnie została anulowana, co nadal jest niewykluczone ze względu na brak odpowiedzi ze strony PopCap, jednak równie prawdopodobne jest to, że grę po prostu zdjęto do kolejnej przebudowy. I tym oto sposobem dotarliśmy do ostatniego momentu, kiedy w tym filmie słyszymy o Plants versus. Zombies trzy. Dalej jednak nie jest lepiej. Zostajemy jeszcze na chwilkę w kwietniu bieżącego roku, gdyż to wtedy w P V Z dwa uwydatnił się kolejny nadto niepokojący trend. Mam na myśli dodawanie wszystkiego jak leci z pierwszej gry. Właśnie w tym miesiącu dostaliśmy zombie w dmuchanych kaczkach, później w czerwcu top dwa najbardziej bezużyteczną roślinę w grze, czyli Scaredy Shrooma, w lipcu katapultowego zombie, a w planach są jeszcze Sea Shroom, Zomboni oraz zespół bobslejowy. Jednak wróćmy do chronologii. Maj to miesiąc, w którym również zawitamy tylko na moment, aby to rozwiać pewną potencjalną nieścisłość. W tym właśnie miesiącu pojawiła się pewna reklama gry zatytułowanej P V Z Match. Czy po filmie o Rovio w ogóle muszę tłumaczyć, czym ta gra jest? Nie?
O, to dzięki. Ale co jest tą nieścisłością? Otóż gra nie została stworzona przez PopCap, tylko przez Chocolate Panda, o którym informacji nie byłem w stanie znaleźć, co jest dość niepokojące, ale the point is, ta gra nie jest spod skrzydeł PopCap. Pora na czerwiec! W tym miesiącu doznamy absolutnego szczytu tego, jak PopCap ma wypierdolone w tą serię, dzięki dodaniu Sundew Tangler. To literalnie najbardziej generyczna roślinka z twarzą, jaką w życiu widziałem. Kasztany w chińskiej wersji mają więcej osobowości niż to. W tym też miesiącu poczyniono kolejną zmianę z serii Kto na to kurwa wpadł i kto to kurwa przyklepał. Usunięto używaną od lat czcionkę Cafeteria na rzecz nowej, dużo bardziej generycznej. I uargumentowano to zaktualizowaniem. Na przestrzeni całego dwa tysiące dwudziestego trzeciego PopCap szuka również osób na coraz to nowe stanowiska w firmie, więc jeśli nadal wątpiliście w stan studia tych gier, to mam nadzieję, że już zniszczyłem waszą wszelką nadzieję. Mają tak bardzo desperackie braki, że pod koniec sierpnia pojawiły się nawet ogłoszenia o pracy magazynierów! No i niby wszystko okej. Tyle, że w ogłoszeniu <laughs> zawarli to. I cóż, na ten moment to już koniec naszej listy. Tak jak widzicie, da się upaść jeszcze niżej. Z pewnością w przyszłości pojawią się kolejne kontrowersje wokół P V Z i PopCap. Wręcz dzisiaj jeszcze nie wyczerpałem tematu, ale tak jak mówiłem odnośnie wpływu E A na markę, pojawi się osobny film. Tymczasem jednak to by było na tyle. Jeśli film wam się spodobał, koniecznie zostawcie lajka, komentarz, o co szczególnie proszę przez to, jak YouTube mi ostatnio ograniczył realne zasięgi, i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić filmów o kolejnych firmach i grach. A tymczasem bajo!